Piękny borowik na mchu. Cudo. Proszę zobaczyć. Przepiękny. Tu wokół niego rosły pięć albo sześć prawdziwków, tylko że starych. No ale ten jest przepiękny. Ciemna czapka, biały pod spodem. Idealny grzyb. A tutaj pokażę jeszcze. O, taki zielony, jeden, drugi, trzeci, czwarty. No i podgrzybki. Ale ten jest niesamowity. No już jest końcówka sezonu, ale jeszcze grzybki potrafią zaskoczyć. Zielony, ciemna czapka, długo rósł. Tu jest jeszcze jeden. Bardzo ładny. Zdrowiutkie. I się tu pokręcę jeszcze, bo widzę, że tu jest fajnie. O, tutaj widzę jeszcze olbrzyma. No ale niestety takich no to już jest bardzo dużo w lesie. Niski, przy sośnie, na mchu. Zaraz zobaczymy, co jest pod spodem. Ale twardy się wydaje. O, bardzo ładny. Nie jest jeszcze taki stary. Piękny. Dzisiaj jest dwudziestego października. Piękna, słoneczna pogoda. Na sosnowym lesie spaceruję sobie. I tu jeszcze jakieś grzyby się pojawiają. Są to już oczywiście zielone pod spodem. No ale w takiej scenerii to można naprawdę spacerować. Zagadka. Czy to będzie podgrzybek, czy to będzie prawdziwek? O, ja już wiem. To będzie prawdziwek na długiej nodze. Oj, stary grzyb. Ale powiem szczerze, że naprawdę ładny. Z góry już ma taką czapkę właśnie jak pod grzyby, ale jednak prawdziwek.
Fajne, naprawdę. Na mchu takie długie nogi. Ładny okaz. Ciekawe grzyby. O, ale pięknego znalazłem teraz prawdziwka. Przypadkowo. Naprawdę przypadkowo włączyłem kamerę, żeby nagrać tam te białe grzybki. A tutaj taki koło sosny obywatel stoi. Nie no, to, to jest naprawdę ładny. I wydaje mi się, że on jest, że może być biały pod spodem. Przepiękny grzybek. Nie, on będzie zielony. Lekko zielony. No ale co to jest za grzybek piękny? Proszę Państwa. Jaką ma grubą czapkę w ogóle. Kurde no. Nie spodziewałem się jeszcze. Bo naprawdę noce są teraz zimne. Tam jest około dwa trzy stopnie. Czasami nawet jest i zero, bo jest szron rano. No ale takie grzybki jeszcze rosną. Coś pięknego. Czy ktoś wie, co to jest? Czy to jest ta kozia broda? Czy jakoś tak inaczej na to się mówiło? Nie wiem, czy to jest w ogóle jadalne. Tak to wygląda. W zapachu jak, jak suchary. Tak. W zapachu jak suchar. Chyba to jest kozia broda, ale niech rośnie. Kozaczek się trafił. Na zakończenie zbiorów może być. Taki wielki był. Kapeć. No i niestety takim akcentem chyba trzeba się pożegnać z grzybami już na ten rok, na ten sezon.
O, kania. Malutka kania. A tu obok niej taka jeszcze mniejsza, tą zostawimy. Może obok tego dużego gdzieś tu jeszcze będzie jego brat młodszy.